Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy album Xzibita pod tytułem Napalm. Coś zajebistego, powiem wam szczerze. Okładeczka zajebiście wydana. Dużo napisał, chyba bogaty już jest, bo już zobaczcie, wydał tak. Każda piosenka jest napisana słowa. O, tu <laughs> kurwa Adolf Hitler chyba. A nie, to nie Adolf Hitler, to jak Stalin wygląda, z nim siedzi. Zajebisty kawałek, ciężki bity. Album pod tym samym kurwa tytułem co piosenka jedna z moich ulubionych, Napalm. To też jak nie jebnie beat i krzyczy Napalm! A to uciekają z Korei, bo myślą, że rzucają Amerykanie napalm na nich, a to wcale nie, to jest Xzibit ze swoim albumem wydanym zajebiście w wojskowym wydaniu. Jakby rzucił kurwa na wojnę, to by nie znaleźli tego, tak wojskowo wydanie. Siedzi sobie, zobaczcie tutaj, widzicie, wisi mu tu wisiorek, tak zwany, no wiecie co, śmiertelnik, nieśmiertelnik, śmietnik, tu kamerzysta mi podpowiada, jak to się nazywa. Powiem wam, zajebiste wydanie, kupujcie, słuchajcie, ciężki beat, idzie tak, że kurwa aż po podłodze się mi się te podniosło dzisiaj, jak słuchałem. Klepka. Muszę wołać człowieka, żeby mi klepkę poprawił przez tą płytę. Napuchło to wszystko. Sąsiadka napuchła. Ze strachu, bo myślała, że bombardują, kurwa, Ukraińce. Znaczy ruskie. Dobra, nie zawracam wam już dupy. Słuchajcie tego albumu, bardzo dobry album. Subskrybujcie mój kanał. Słuchajcie, oglądajcie wszystkie i dawajcie milion palcy. Na razie.